Cześć! Przygotowałem dla Was materiał o nowościach Treka na dwa tysiące dwudziesty rok. W kolekcji amerykańskiego producenta jak zwykle dzieje się bardzo dużo i Trek przedstawił naprawdę wiele interesujących nowych modeli. Natomiast my skupimy się na tych absolutnie najciekawszych. Na początek szosa i nowy Trek Domane, czyli rower typu endurance przeznaczony do długich tras, komfortowy, który pozwala jeździć po wielu typach nawierzchni, po dziurach, po brukach, nawet po szutrach. Zresztą świadczy o tym fakt, że kolarze zawodowej drużyny Treka ścigają się na tych rowerach w Paryż-Roubaix. Jest to rower wykonany oczywiście z karbonu, rama jest karbonowa i to już trzecia generacja Treka Domane, którą możemy oglądać. Ten model wyróżnia się na rynku za sprawą rewelacyjnych zdolności do tłumienia drgań i osiąga się to na wielu polach. E, oczywiście gdzieś na początku jest, e, to karbonowa rama, która sprawia, że, e, już dzięki właściwościom karbonu osiąga się dużo, e, dużo komfortu. Natomiast Trek stosuje wyjątkową, charakterystyczną tylko dla siebie konstrukcję, rozwiązania nazywane IsoSpeed. E, i to są dwa takie ukryte amortyzatory, jeden tutaj w tylnej części roweru, drugi w przedniej, które powodują, że, e, rower jest zdolny wybierać delikatne nierówności podczas jazdy na przykład po dziurach czy, czy po bruku. Względem poprzedniej generacji nowy Trek Domane jest aż o dwadzieścia siedem procent bardziej komfortowy, e, co jest ogromną różnicą, zważywszy, że stary model, na którym mieliśmy okazję jeździć, był naprawdę, naprawdę bardzo wygodnym rowerem. Tak z bliska wygląda konstrukcja IsoSpeed. E, I teraz bardzo ważna uwaga. Trek Domane jest dostępny w dwóch opcjach. E, w wersji ramy S L R, czyli tej lepszej, i tam zastosowano dwa rozdzielacze, przedni, e, oraz tylni. E, I tylni w górnej rurze, który jest regulowany. Jego twardość można regulować, e, dzięki czemu dopasowujemy sobie rower i jego możliwości amortyzujące do naszych potrzeb. W tańszej wersji, czyli Domane S L, e, nie ma możliwości dokonywania regulacji jego twardości. Karbonowa rama i IsoSpeed to nie wszystko, ponieważ bardzo dużo komfortu możemy w Treku Domane uzyskiwać dzięki szerokim oponom. Ten rower fabrycznie ma opony o szerokości trzydziestu dwóch milimetrów, a rama pomieści nawet trzydziestki ósemki, co powoduje, że jeżeli zechcemy, możemy wrzucić tutaj delikatne, szybkie gravelowe opony i jeździć tym rowerem nie tylko po szosach, ale również po szutrach. Cała gama Treków Domane liczy aż dziesięć modeli. Wszystkie zostały wyposażone w hamulce hydrauliczne typu disk, także to już widać jest generalnie standard, który będziemy spotykali w tego typu rowerach.
Co jeszcze możemy o nim powiedzieć? Spójrzcie proszę, że ten rower ma bardzo taką dynamiczną, zwartą, zintegrowaną sylwetkę i tak naprawdę konstrukcja przywodzi na myśl rowery aerodynamiczne. I rzeczywiście nowy Domane względem poprzedniej generacji jest też szybszy. Trek podaje, że ten rower zyskuje jedną minutę na czterdziestu kilometrach, co jest naprawdę dobrym wynikiem. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy dziesięć Treków Domane. Wersja S L zaczyna się od dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a kończy na dwudziestu pięciu tysiącach dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Natomiast Domane S L R, czyli model lepszy, model wyższy z dwoma rozdzielaczami ISOSpeed, e, zaczyna się od trzydziestu jeden tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a kończy na pięćdziesięciu tysiącach sześciuset czterdziestu dziewięciu złotych. Pozostajemy przy Treku Domane i przy kategorii rowerów szosowych, ponieważ chciałem Wam przedstawić nowego Treka Domane L T plus, czyli lekką elektryczną szosówkę. Założenia tego modelu są takie same jak w klasycznej Domani. To jest komfortowy rower endurance do pokonywania długich dystansów, z tą drobną różnicą, że ma ukryty silnik oraz, e, akumulator, który po prostu na dłuższej trasie wyrównuje szanse pomiędzy słabszymi kolarzami w grupie oraz tymi mocniejszymi, którzy nadają tempo, szczególnie w górach. To typowy rower elektryczny, także wspomaganie działa do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, czyli przyda się tak naprawdę głównie w górach oraz podczas jazdy pod bardzo silny wiatr. Został wyposażony w akumulator o pojemności dwieście pięćdziesiąt watogodzin, a zasięg tego roweru wynosi do stu czterech kilometrów. Za całe wspomaganie odpowiada dyskretnie ukryty silnik, e, Fazua. Ważne jest też to, że gdy przekroczymy prędkość wspomagania, e, system Fazua nie stawia dodatkowego oporu, a jazda jest płynna, tak jakbyśmy jechali normalnym rowerem. E, Co ciekawe, cały system możemy wyjąć, także możemy się pozbyć wspomagania, choćby wtedy, kiedy jedziemy na płaską trasę. Wtedy ten rower waży dziesięć przecinek siedem kilograma i tak naprawdę otrzymujemy praktycznie zwykłego Treka Domani i możemy cieszyć się lekkim, szybkim rowerem szosowym. Dostępny jest w jednej wersji, na Ultegrze i z hamulcami hydraulicznymi i kosztuje dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przechodzimy do M T B i nowego modelu Supercaliber. To full, który został stworzony specjalnie pod potrzeby nowoczesnych wyścigów cross country i wygląda bardzo interesująco. Zastosowano bardzo prosty system zawieszenia oraz damper IsoStrut, który został skonstruowany we współpracy z Foxem. Ten rower ma sześćdziesiąt milimetrów skoku z tyłu oraz sto milimetrów skoku z przodu, a idea, która przyświecała tej maszynie, to mniej zawiasów równa się większa sztywność. Dzięki temu ten rower nie tylko wygląda jak hardtail, ale również przyspiesza i podjeżdża tak samo jak sztywny rower do cross country. Poza tym to w pełni nowoczesny rower do cross country, ma progresywną geometrię, a co ciekawe, w blind testach, które wykonywano z zawodnikami Trek Factory Racing, wszyscy wskazywali, że ten rower ma więcej niż sześć centymetrów skoku z tyłu. Zapewne dzieje się tak, e, dlatego, że tylne widełki, a właściwie, e, Górne widełki tylnego trójkąta mają specjalną konstrukcję, są płaskie i zapewniają dodatkowe ugięcie. W momencie, kiedy zawieszenie wykorzysta cały skok, one biorą na siebie, e, całą siłę i wyginają się w taki sposób, że dają takie uczucie, e, że w końcowej fazie ugięcia mamy jakby dodatkowy skok. Przechodzimy do bardziej agresywnego M T B. Przed Wami nowy Fuel E X, czyli kolejna generacja tego trailowego roweru od Treka. Nowa odsłona ma bardziej progresywną geometrię, rower prowadzi się bardziej trailowo, ma sto trzydzieści milimetrów skoku z tyłu oraz sto czterdzieści milimetrów skoku z przodu. Rower toczy się na kołach dwadzieścia dziewięć cali, a fabrycznie Trek montuje opony szerokie na dwa przecinek sześć cala, co pozwala na naprawdę mocną jazdę w terenie. Mieliśmy okazję pojeździć tym rowerem i względem poprzedniej generacji nowy Fuel E X naprawdę pozwala na dużo bardziej agresywną jazdę w terenie, jest bardziej stabilny na dużych nierównościach, jest bardziej taki dynamiczny w zakrętach oraz podczas jakichś, e, małych skoków, a dodatkowo rewelacyjnie podjeżdża, nie wymaga jakiejś niesamowicie aktywnej pracy ciałem. To po prostu dobry rower do takiej całodziennej jazdy po górach. Fuel E X występuje zarówno w wariancie z ramą aluminiową, jak również z ramą karbonową. Na koniec ostatnia bardzo mocna premiera od Treka, czyli model Rail, nowość w kategorii e-enduro. Rower, który ma sto pięćdziesiąt milimetrów skoku z tyłu oraz sto sześćdziesiąt milimetrów skoku z przodu oraz toczy się na kołach dwadzieścia dziewięć cali. Jego właściwości jezdne mają nawiązywać do endurowego modelu Slash, z którego Trek, e, jest znany w środowisku osób lubiących agresywnie pojeździć po górach. E, I Rail występuje zarówno w wersji z ramą aluminiową, jak i z ramą, e, karbonową. Obie mają identyczne geometrie i identyczne silniki. E, Wspomaganie zapewnia system Bosch Performance C X o mocy dwieście pięćdziesiąt watów i momencie obrotowym siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Pojemność akumulatora w Railu wynosi sześćset dwadzieścia pięć watogodzin. Jedynie w najtańszym modelu aluminiowym oznaczonym numerem pięć, e, bateria ma pojemność pięćset watogodzin. Poznaliśmy pięć najgorętszych nowości Treka na dwa tysiące dwudziesty rok, a jeżeli interesują Cię pozostałe modele Treka, wejdź na trek bikes kropka com albo do katalogu rowerowego Bike Worldu, czyli na katalog kropka bike world kropka p l. Jeżeli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić kciuka w górze oraz zasubskrybować naszego kanału.